Martynka ma właśnie wspaniałą rocznicę, 10 lat od przeszczepu nerki. Ania 10 lat temu otrzymała pierwszą nerkę, teraz ma już drugą. Pomyślcie sobie, jaką cudowny lek mogliśmy im my wszyscy podarować. Pomóc, wspierać. No bo właśnie to wpisowe, które Państwo dajecie, to jest dla nich.
Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że już po raz 10. jesteście z nami. Tak jak Mateusz powiedział, tak, ten bieg 10, czyli 10 lat wspólnego biegania w szczytnym celu. Także co ja mogę powiedzieć? Trzymam za Państwa kciuki, życzę przede wszystkim dobrej zabawy.
Poszło! Zegar wystartował i szum był dobrze słyszalny.
No, samopoczucie fajne, zdrowie dopisało, udało się wygrać szczytny cel i to jest najważniejsze, że jest tutaj dużo ludzi, którzy chcą pomagać.
Cała stawka w tym biegu to jest około 300 uczestników, mówię o biegających, plus jeszcze osoby z kijkami, także...
Najważniejsze, że udało się to zorganizować, a bieg to sprawa drugorzędna tak naprawdę.
W poprzednim roku koleżanka mnie namówiła, bardzo mi się podobało. Przede wszystkim inicjatywa mi się podoba, zachęciła mnie i powiedziałam, że w tym roku też wystartuję i wystartowałam. <laughs> Bardzo się cieszę, że tyle osób w tym roku, że jest więcej niż w zeszłym roku, że pochwalam bardzo takie inicjatywy.
Bo trzeba uspokoić oddech, prawda? Chociaż to zawsze śmiesznie brzmi, jak się złapie takiego biegacza zaraz po i każe mu się mówić.
Jeżeli mam możliwość, to udzielam się.
No dobra, niech będzie śmiesznie.
Ja już od kilku lat tak właściwie regularnie co roku uczestniczę w tym biegu.
Ale tutaj z tego co widzę bardzo wiele osób biega z uśmiechem i no może nie na zupełnym luzie, niemniej jednak
No i głównie ze względu na to, że chcę wspierać tą transplantologię. Transplantologia jest ważna, jest za mało rozpropagowana w Polsce, za mało ludzi zgłasza na przykład swoje organy na potrzeby transplantacji, więc liczę na to, że takie przedsięwzięcia rzeczywiście rozpropagują tą transplantację i ta transplantacja będzie w Polsce czymś standardowym, a nie wyjątkowym.
no do dwóch mikrofonów od razu. Od razu do dwóch mikrofonów, tak? Słuchajcie, przede wszystkim początek, jak zawsze błyskawica, 4,40 na pierwszym kilometrze, na drugim też coś koło tego, no ale trzeba tak prowadzenia tego biegu, więc trzeba było trochę tętno opuścić.
Na każdej edycji jest super klimat, wszystko jest super zorganizowane, więc jak zwykle było wspaniale.
Zbieramy pieniądze dla dziewczyn, szerzymy ideę transplantacji, która ratuje życie, jest bardzo ważna.
Choćby właśnie biegu dla transplantacji i tego rodzaju imprez, które niosą no przede wszystkim dobre rzeczy.
Ważne, żeby poszerzać świadomość społeczną w tym temacie.
To się chyba liczy. Także zapraszam, można sobie selfie trzasnąć tu albo tam i opublikować na Facebooku.
Także super idea, polecam, zachęcam wszystkich do udziału w przyszłym roku.
Myślę, że to się,
Przebiegłem, bo warto pomagać, bo jest to akcja nie tyle sportowa dla samego mnie, co jednak dla ludzi wokół. Jednak branie udziału w takich przedsięwzięciach nagłaśnia je, co sprawia, że niektóre ważne sprawy trafiają do szerszej góry odbiorców, bo pomagać można w wiele sposobów, tak jak na przykład panie, które robią dwa okrążenia z kijkami.
tak jak przewidywaliśmy, środkowa część, czy po nich. Ci, którzy z kijami, wspomagając się jednak, dojdą do mety.
Też podziwiam, mijamy je sobie na trasie.
Zobaczymy, w jakim czasie. Naprawdę imponująco.
Bardzo pozytywne kobiety, które również nam kibicują. My kibicujemy im, one nam.
Kijkowców takich nazwiemy.
Wszyscy działamy w jednym celu, żeby pomagać na transplantację.
Podobnie jak imponujący wynik pierwszego uczestnika, pierwszego biegacza numer 20.
Także dlatego biegamy.
10 lat temu Uniwersytet Zielonogórski podjął wspaniałą inicjatywę, czyli Bieg dla transplantacji. Pierwszym wzięło 200 udział osób. Od tego czasu do dnia dzisiejszego to jest 2800 osób. Ogólnopolskie Stowarzyszenie Nerka z siedzibą w Zielonej Górze podejmuje te działania na rzecz transplantacji od ponad 30 lat. Jesteśmy na tak. Staramy się, aby ta idea dla naszych podopiecznych, naszych dwóch dziewczynek, Ani i Martynki, była najważniejsza, bo wpisowe przeznaczane jest dla nich na pomoc. Ta pomoc jest bardzo ważna, ale sama idea dotycząca najlepszego leku świata jest najważniejsza. Dlatego biegamy dla transplantacji. Transplantacja, jestem na tak.
10. edycja jubileuszowego biegu dla transplantacji dobiegła końca. Bardzo się cieszymy, że wszystko przebiegło tak, jak sobie zaplanowaliśmy. To, że pogoda nam dopisała, to chyba opatrzność zawsze nad nami czuwa i dlatego tak to wygląda, ale drodzy Państwo, najważniejsze jest to, że 300 osób, które zapisały się na ten bieg, dokonały opłaty startowej, prawie w 100% pojawiło się dzisiaj w Parku Poetów. Odebranych mamy prawie 280 pakietów. Jest to cudowna informacja. Jeszcze bardziej cudowną informacją jest kwota, jaką zebraliśmy dla Ani i Martyny, podopiecznych Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Nerka, dla których organizowany jest ten bieg. Zgromadziliśmy 15 tysięcy złotych. Jeżeli ktokolwiek chciałby jeszcze wesprzeć dziewczyny, mogą tego dokonać, dokonując wpłaty na konto Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Nerka z dopiskiem dla Ani i Martyny. Myślę, że recenzje wszystkich osób, które dzisiaj przebiegły z taką radością, z takim powerem, świadczy o tym, że ten bieg, a szczególnie ta idea transplantacji jest bardzo, naprawdę bardzo ważna. Można było w tym czasie również pozyskać oświadczenia woli, żebyśmy wiedzieli, że te narządy po naszej śmierci naprawdę można wykorzystać i uratować komuś życie. Można było również tutaj razem z Fundacją DKMS złożyć oświadczenie woli, że możemy być dawcą szpiku kostnego. Więc drodzy Państwo, to jest po prostu szczytny cel, dla którego warto tu być. Bardzo się cieszę, że dziś wszyscy byliście z nami i tak wszystko pięknie nam się dzisiaj złożyło. Dziękuję bardzo.